Halo. Halo, halo, witam. Mam pytanie pierwsze do Patrykosa.
O, zajebiście, stary, w końcu pytanie do kogoś innego.
Dawaj,
Kogo widzisz na następnej walce? Znaczy, z kim chciałbyś zawalczyć?
To też jest, wiesz, tak stare takie pytanie, że... Co jest?
Nie, nic, to tylko ten...
Jest jedna osoba na pewno, z którą chciałbym zawalczyć, ale tego też nie chciałbym zdradzać, bo to może w przyszłości tam zaburzyć jakieś plany, o których tutaj chłopacy też wiedzą. Ale taki mój... Mogę ci powiedzieć taki mój dream match.
Stary, możesz spokojnie powiedzieć, z kim chciałbyś zawalczyć, stary, naprawdę, możesz to spokojnie powiedzieć.
Ale nie chcę tego jeszcze teraz powiedzieć, ja to...
Ale każdy wie, że chciałbyś zawalczyć z Kubą Postem, stary.
Ale nie, jakby nie o tym mówię, ja totalnie o czymś innym
Stary. Ja czuję, jak patrz do niego niechęcią.
Okej, no to...
mówiłem, nie? Ty wiesz zresztą o kim, ale nie chcę, żebyśmy teraz to mówili.
Okej, dobra, no.
I bo to wiesz... Ciężko mi powiedzieć, stary, z kim bym siebie widział, ale jakby...
Nie jest ciężko, chciałbyś to powiedzieć już teraz.
Tak, o tej osobie, o której myślimy, to by chciałbym powiedzieć to teraz, ale nie chcę zrobić tego ze względu właśnie, że na pewno zrobię to w bardziej adekwatnym miejscu i czasie przede wszystkim.
Dlaczego chciałbyś zawalczyć z Kubą Postem?
Ale... No, ale ja totalnie nie mówię o nim, stary, teraz. <laughs> Ty też dobrze wiesz o kim, stary. Więc jakby to na pewno kiedyś będę...
Ale nie chciałbyś zawalczyć z Kubą Postem?
Mogę z nim zawalczyć, stary. Spoko. Jakby to jest luz.
Dlaczego chciałbyś z nim zawalczyć?
Odkupić się za wandala trzeba, stary.
Okej, jeszcze jakieś argumenty?
O.
A raczej takie...
No mnie, nie? Troszeczkę jak jest taki irytujący, to... Bo wiedziałem, że też jest f***ącą osobą w internecie, a miejsce dla irytującego ziomeczka jest jedno i to jest moje miejsce.
Szotujcie to.
Więc ja na tym miejscu sobie zostaję i nie widzę tu nikogo innego.
Lubisz Kubę Posta?
Nie znam go prywatnie, ale jak mówiłem, no jest irytujący, no. To tak to określę. Bo ciężko powiedzieć, stary, czy kogoś lubię, czy kogoś nie lubię, skoro go nie znam.
Na dzień dzisiejszy, patrząc na twoje umiejętności, pokonałbyś Kubę Posta?
Rozumiesz? Tak.
Bez problemu.
I
Uważasz, że bez problemu byś go... Wiecie, macie po jedną walkę.
pokonałbym go, w sensie, wiesz, to jest oczywiście walka i tu może wydarzyć się wszystko, ale tak i ja jestem zawsze pewny siebie i tak samo do każdej walki podchodzę.
No tak, tak. To chyba najważniejsze.
Pokonałbym go teraz i pokonałbym go w momencie, kiedy byłaby ta walka. I to jest moje nastawienie, z którym wychodzę, stary, do każdej walki.
Okej. No wydaje mi się, że to jest dosyć mocna deklaracja.
Okej.
Satysfakcjonująca odpowiedź może być, stary?
Dla mnie, stary, mocno podpalająca, niesatysfakcjonująca.
Okej.
Bo wiem, że chciałbyś powiedzieć dużo więcej, tylko że chyba czat powinien cię podpalić teraz i mocno pisać, co naprawdę myślisz o Kubie Post, bo ty jakiś taki wstydliwy jest.
No.
<laughs>
Ale Rudy jest dobrym ziomem
Ale to... No
Ale ty też, stary,
ogólnie, no to jest fajny ziomek.
tak, tak.
wiesz, ale ty też dobrze wiesz, że ja wolę, stary, czyny niż słowa, nie?
Dobra.
Ja wolałbym udowodnić niż mówić, nie?
Ty wolałbyś udowodnić, to ja mam pytanie do czatu, jak myślicie, kto by wygrał w takiej walce w ogóle? Czysto teoretycznie.
Ale mówisz tutaj o mojej walce z...
Z Kubą Postem.
A, okej, okej.
Jeżeli by taka doszła do skutku, kto by ją mógł wygrać?
Właśnie, i jak wy czat myślicie, nie? Też szczerze.
Jakby nie zwracajcie uwagi na to, że tutaj jestem, ale tak szczerze.
Okej, to ja w takim razie odpalę polsy.
Możemy to zrobić, no. To, bo wiesz, ale to jest dobra weryfikacja, stary, bo
Create polls. Pytanie.
No tak.
można tutaj jakby Ale słuchaj, do czego dążę?
Może będzie porówno, a może wszyscy dadzą, wiesz, na Kubę.
Jak może tak być, ale ja jakby wszyscy mogą sugerować się naszą walką, którą mieliśmy na tej samej gali, wiesz, w tym samym dniu jakby, nie?
Okej, moi drodzy, w tym momencie odpalam polsa. Macie na czacie teraz zadane pytanie, kto według was wygrałby?
A gdzie są wyniki tej ankiety?
Wyniki są na górze i wygrywasz, z tego co widzę.
I to bardzo wygrywasz.
87% na Rudego, 13% na Kubę Posta, więc wygrywasz.
I uważam...
Na 2300 głosów, więc tutaj można powiedzieć bardzo jednostronny wynik.
Moim skromnym zdaniem to no, Patrykos to by go glut zabił.
<laughs>
Nie wiem, po co w ogóle jest ta ankieta, <laughs> ale spoko.
Dla czapy, ankieta dla czapy, żeby wykorzystywać to, co daje nam YouTube.
<laughs> Może to zabrzmi trochę egoistycznie, nie chciałbym, żebyście mnie tak odebrali, to co mówię. No ale wygrałbym to, nie?
Wygrałbyś to.
Dobrze, dobrze, trochę podpaliliście Rudego, jego ego leciutko
Dobrze.
<laughs>
podskoczyło, ale to dobrze, bo Rudy ogólnie jest na ujemnym ego troszeczkę.
Ale nie odbierajcie tego aż